Bajkicia. Nocowanie. Piękne piątkowe popołudnie niosło ze sobą obietnicę wyjątkowego wieczoru. Ada z niecierpliwością wpatrywała się we wskazówki zegara wiszącego w klasie, odliczając ostatnie minuty lekcji. Ola, nie odrywając wzroku od swojego smartwatcha, robiła dokładnie to samo. Tymczasem Zuzia, niczym strzała w napiętym łuku, tylko czekała na znak od nauczycielki, że to już koniec zajęć. Wreszcie stało się upragnione i nadszedł wyczekiwany moment. Koniec lekcji. Dziewczynki wybiegły z klasy otoczone szumem przesuwanych krzeseł, rozbrzmiewającym śmiechem i szybkim tempem kroków po szkolnym korytarzu. Długo na to czekały. Choć słońce świeciło wysoko, a pogoda zapowiadała doskonały dzień, nie miało to dla nich najmniejszego znaczenia. Nawet gradobicie nie popsułoby im humoru. Dla dziewcząt liczyło się tylko jedno. Dzisiejsze nocowanie u Ady. Planowały ten wieczór od 2 tygodni, wiedząc, że nawet najmniejszy szczegół może uczynić go naprawdę magicznym. Czekała na nie masa atrakcji. Planszówki, śmiechy, plotki w piżamach, a przede wszystkim mrożące krew w żyłach opowieści. Każda z nich przygotowała historię, która miała wywołać dreszcze na plecach pozostałych. Liczyła się kreatywność i to, by to właśnie jej opowieść zapadła w pamięć na długo i porządnie wystraszyła psiapsiółki. Po przyjściu do domu Ady dziewczynki usiadły do obiadu, którym okazały się aromatyczne owsiane naleśniki zapiekane z serem. Na stół trafił również barwny zestaw dodatków. Plasterki papryki w żywych kolorach, szczypiorek, czarne i zielone oliwki, soczyste kolby kukurydzy, świeże pomidorki oraz aromatyczna bazylia. Wszystkie dodatki można było dodatkowo ubarwić domowej roboty keczupem. Zanim zaczęły jeść, narodził się genialny pomysł. Konkurs na najbardziej niesfornego naleśnika.
Ilość dodatków i paleta żywych kolorów aż nasuwały ochotę na kreatywną zabawę. I dziewczynki z pełnymi głowami pomysłów wykorzystały tę okazję i przemieniły posiłek w artystyczne wyzwanie. Każda miała stworzyć własne dzieło sztuki, mające rozbawić całą ekipę oryginalnym pomysłem. Sama buzia byłaby cringe'owa, więc dziewczęta postawiły na bardziej kreatywne rozwiązania i w ruch poszła pełna gama dodatków. Zuzia postanowiła zaskoczyć wszystkie swoją artystyczną wizją, tworząc pierwszy niesforny naleśnik, który od razu przyciągnął uwagę swoim szalonym wyglądem. Wykorzystała przy tym trzy kolory: zielony, czarny i żółty. Na lekko przyrumienionej powierzchni ułożyła czarne oliwki jako wyraziste, pełne charakteru oczy, a zielone oliwki stworzyły figlarne brwi. Żółta papryka uformowała szeroki, promienny uśmiech. Natomiast zielona, rozłożona niczym niepokorne włosy, dodała całości zadziorności. Na tle tej barwnej kompozycji wyłożyła trzy małe prostokąty ze szczypiorku, symbolizujące aparaty fotograficzne, a przed nimi rozsypała ziarenka kukurydzy, które mieniły się niczym migoczące iskierki fleszy.
Mój naleśnik to czad na diwa,
oznajmiła, a jej głos pełen był dumy i lekkiego rozbawienia. Jest lelowy! Jednogłośnie wykrzyczały dziewczynki, po czym natychmiast wybuchły gromkim śmiechem, który wypełnił jadalnię.
Teraz czas na moje dzieło,
przerwała w końcu Ola, która do swojego dzieła wykorzystała wszystkie możliwe kolory. Podobnie jak Zuzia, do oczu wykorzystała zielone i czarne oliwki, ale jej wykonanie było zupełnie inne niż koleżanki. Na środku naleśnika umieściła dwie czarne oliwki jako źrenice, ale otoczyła je zielonymi oliwkami i odrobiną keczupu, co sprawiało, że oczy na naleśniku wyglądały na przekrwione i szalone. Nad nimi w zupełnym chaosie sterczały kawałki szczypiorku, tworząc nastroszone brwi i sprawiając, że wyglądał, jakby właśnie zobaczył coś, co kompletnie go zdumiało. Uśmiech potwora powstał z czerwonej papryki. Był szeroki i wygięty w diaboliczny łuk. Żółta papryka z kolei utworzyła zęby, nierówne, ostre i wystające w różnych kierunkach, jakby stworek przed chwilą walczył o ostatni kawałek pizzy.
Żeby dodać mu jeszcze więcej charakteru, Ola rozsmarowała keczup, tworząc długi, wystający jęzor, który wyglądał, jakby potwór właśnie oblizywał się na myśl o pysznym posiłku. Na samej górze naleśnika dziewczynka ułożyła kilka listków bazylii i posypała je szczypiorkiem. Wyglądało to jak czupryna w kompletnym nieładzie. Dla dodatkowego efektu połówka małej kolby kukurydzy powędrowała na dół naleśnika, tworząc żółtą, puchatą brodę.
Przedstawiam wam potwora Głodomora!
Ogłosiła Ola z teatralnym gestem.
On wygląda, jakby nie dowierzał, że zaraz go zjemy.
Zaśmiała się Ada, podziwiając pracę psiapsiółki.
Mi się wydaje, że chyba chce nas zjeść szybciej niż my jego.
Zawołała Zuzia i śmiech dziewczynek znów rozbrzmiał w jadalni. Ostatnia swoją pyszną pracę zaprezentowała gospodyni. Ada do swojego arcydzieła postanowiła wybrać tylko kolor zielony, przez co jej naleśnik wyglądał, jakby wypełzł z leśnej gęstwiny. Najpierw ułożyła dwie zielone oliwki jako oczy, a w ich środku wcisnęła maleńkie kawałeczki szczypiorku, tworząc skośne, przenikliwe źrenice. Dzięki temu naleśnik patrzył na dziewczynki w sposób nieco podejrzliwy, jakby zastanawiał się, kto tu właściwie kogo ma zjeść. Potem przyszedł czas na buzię. Ada, wykorzystując cienkie paski zielonej papryki, ułożyła nierówną falę, tworząc coś pomiędzy krzywym uśmiechem a wyrazem niezadowolenia. Na górze naleśnika, w formie nieregularnych kępek, ułożyła długie źdźbła szczypiorku, które tworzyły coś na wzór sterczącej i potarganej fryzury. Kilka krótszych kawałków umieściła na dole, tworząc śmieszne, krzywe wąsiki. Na koniec dodała jeszcze kilka listków bazylii po bokach. Teraz wyglądało to, jakby naleśnik miał spiczaste uszka albo rozwichrzone, odstające kosmyki.
Wygląda, jakby miał focha,
skomentowała Zuzia, patrząc z zachwytem.
To jest pan Zielon, najbardziej obrażony ogr na świecie,
oznajmiła Ada z dumą.
Wygląda, jakby ktoś mu wyjadł cały zapas kiszonych ogórków,
parsknęła Ola. Po zakończonym wernisażu dziewczynki z radością zjadły swoje dzieła, a resztę wieczoru spędziły, grając w planszówki.
Później, gdy dziewczynki były już w piżamach, nadszedł czas na podzielenie się swoimi historiami. Pierwsza swoją historię miała opowiedzieć Ada. Moja opowieść to legenda o podziemnych cieniach z otchłani, zaczęła Ada, opuszczając głos do szeptu. Głęboko pod ziemią, w ciemnych i wilgotnych korytarzach żyją istoty zwane mrocznymi szepcami. To dawne dusze, które nigdy nie zaznały spokoju. Wychodzą nocą, szukając nowych towarzyszy do swojego podziemnego królestwa. Mówi się, że jeśli ktoś usłyszy ich szept tuż przy uchu, jest już za późno. Dziewczynki zamarły, a ciche trzaski z zewnątrz nabrały złowrogiego brzmienia. Ada kontynuowała. W pewnym starym domu na skraju lasu mieszkał chłopak, który uwielbiał tajemnice. Wszyscy go ostrzegali, aby nigdy nie zapuszczał się do piwnicy, ale on nie słuchał. Pewnej nocy postanowił zejść na dół i wtedy usłyszał szept. Cichy, niezrozumiały, ale tak bliski, jakby ktoś stał tuż obok. Chłopak odwrócił się do wyjścia i zobaczył, że drzwi są zamknięte. A potem w cieniu piwnicy dostrzegł kształt. Kiedy odwrócił się, drzwi okazały się zamknięte. W mroku piwnicy pojawiła się postać. Wysoka, chuda, jakby jej ciało nie miało pełnego kształtu, a jej twarz była rozmazana niczym cień na ścianie. Potem wybrzmiał jej szept. Teraz należysz do nas. Zapadła głęboka cisza, a Ola kurczowo ściskała koc. I co się stało? Wyszeptała. Nikt już nigdy go nie widział, odpowiedziała Ada głosem pełnym melancholijnego smutku. Zapadła głęboka cisza, a Ola nadal kurczowo ściskała koc.
Wow! To było mocne!
Teraz będę się bała schodzić do piwnicy, powiedziała z szeroko otwartymi oczami, które odbijały się w świetle nocnej lampki. Nastąpiła kolejna krótka, niemal przerażająca cisza, po której Zuzia westchnęła nerwowo i rozpoczęła swoją opowieść.
Dawno, dawno temu w małej wiosce otoczonej przez niezwykły, zaczarowany las zaczęły dziać się dziwne rzeczy. A może działy się od zawsze, ale niewiele osób o tym wiedziało. Ten las, choć chronił mieszkańców przed światem zewnętrznym, jednocześnie zamykał ich w labiryncie własnych tajemnic. Każdy, kto próbował przedrzeć się przez gęstwinę drzew, zaplątywał się w żywy, mroczny labirynt dróg i ścieżek, bo las nie pozwalał nikomu wyjść poza swoje nieprzeniknione granice. Ada z szeroko otwartymi oczami wyszeptała. Czy to znaczy, że każdy, kto tam wszedł, został tam uwięziony na zawsze? Zuzia skinęła głową. Trochę tak. Wielu śmiałków próbowało opuścić las, aby odkryć nieznane krainy, ale żadnemu to się nie udało. Gdy tylko ktoś wchodził do lasu, ten przemieniał się w ogromny labirynt, który mogli pokonać tylko najlepsi i najbardziej wytrwali. A nawet oni, jeśli dobrze wykorzystali swój spryt i odwagę, rozwiązując zagadki zmieniających się ścieżek, wracali tylko do wioski, bo las pozwalał im wyjść jedynie tam z powrotem, do tego, co znane. A co się stało z tymi, którzy się zgubili? Dopytywała Ola, nie puszczając z rąk miękkiej poduszki, jakby ta miała chronić ją przed nieznanym. Ci, którzy nie potrafili rozczytać sekretów lasu, zostali tam na zawsze, kontynuowała Zuzia, a jej głos stapiał się z cichym, nieubłaganym szumem nocnego wiatru. Przez chwilę dziewczynki siedziały w napięciu, wyobrażając sobie, jak drzewa poruszają się w ciemnościach, tworząc nowe, nieprzeniknione ścieżki, jakby sam las chciał je wciągnąć w swoją bezkresną otchłań. Zapadła cisza, przerywana jedynie przez odgłosy szumiących drzew na zewnątrz. W końcu, z nerwowym uśmiechem, Ola wyszeptała.
No cóż, ja chyba teraz powinnam swoją opowieść opowiadać przez resztę nocy, bo nie zmrużę już oczu.
I zaczęła. Dawno, dawno temu, kiedy lato tętniło życiem, grupa odważnych kampingowiczów postanowiła spędzić noc tuż przy bagiennym brzegu. Nie wiedzieli jednak, że głęboko w mrocznych, zatopionych bagnach czai się coś nie z tego świata.
Ola zrobiła krótką pauzę, a jej głos nabrał jeszcze mroczniejszego tonu.
Legenda głosi, że potwór z bagien miał ogromne oczy, które błyszczały jak lodowate lustra, które odbijały blask księżyca, oraz łapy potężne i błotniste, zostawiające ślady niczym upiorne odciski na miękkim, wilgotnym podłożu. Gdy noc zapadała, a mgła spowijała bezkres bagien, potwór wyłaniał się z mroku, a jego ryk rozdzierał ciszę, wprawiając nocujących w paraliżujący strach.
Zuzia drżącym głosem pełnym niepokoju zapytała.
Ale czy naprawdę tam był?
Ola uśmiechnęła się zagadkowo i dodała.
Pewnej nocy, gdy kampingowicze właśnie rozpalili ognisko, z oddali dobiegł ich ryk tak potężny, że ziemia zdawała się drżeć. Jeden z nich, pchany ciekawością, zbliżył się do brzegu bagna i wtedy ujrzał go na własne oczy. Ogromny stwór ociekający błotem stał przed nim, próbując go schwytać. Śmiałek, przerażony tą wizją, uciekł, by ostrzec resztę. Od tamtej pory miejsce to świeci pustkami i już żaden śmiałek nie odważył się rozłożyć tam biwaku. Legenda głosi, że potwór był tak przerażający, iż każdy, kto go ujrzał, na zawsze został nawiedzony koszmarami, tracąc zdolność do spokojnego snu.
Po strasznych opowieściach, które zdawały się przywoływać echa nieznanych lęków, dziewczynki jeszcze przez chwilę rozmawiały, aż emocje w końcu trochę opadły. Zmęczone postanowiły położyć się spać. Kiedy położyły głowy na poduszkach, ciszę przerwał nagle przerażający dźwięk. Gwałtowny hałas, jakby mrok sam przenikał powietrze, podczas gdy rolety drgały w rytm niewidzialnych sił. W pokoju zapanowała cisza, przerywana jedynie przez ten niepokojący szmer, jakby coś niespodziewanie przemieszczało się po wnętrzu pokoju.
Słyszałyście to?
Wyszeptała nerwowo Ada, siadając na łóżku i rozglądając się bacznie po całym pokoju.
Tak, co to może być? Wyszeptała drżącym głosem Zuzia.
Ja też to słyszę, jakby coś biegało po ścianach,
dodała Ola drżącym głosem, który ocierał się o granicę szlochu. Zuzia i Ola spojrzały na siebie z przerażeniem, wyobrażając sobie, że coś naprawdę straszy w ciemnościach pokoju. W ich głowach rodziły się upiorne obrazy i dźwięki. Cienie, które zdawały się tańczyć po starych ścianach, delikatny szelest skrzydeł i tupot niewidzialnych stóp. Jakby ktoś lub coś czaiło się, by wyjść z mroku. Czy to coś biegało po suficie? Czy może wejść pod łóżko? A może schowało się w szafie?
Ada, czy to znowu twój kot płata nam figle?
W końcu wydusiła z siebie Ola.
Nie, tym razem to nie bajka. Ona nigdy tak nie hałasuje. I zanim przyszłyśmy opowiadać sobie straszne historie, widziałam, jak śpi wtulona w pozostałe kotki u siebie na legowisku. Ada, a mieszka z tobą jakieś zwierzę, które umie biegać po ścianach? Proszę, powiedz, że tak.
Kontynuowała.
Nie, to żadne z moich zwierzątek,
wyszeptała Ada, a jej głos nabierał niepokojącego, drżącego tonu. Dziewczynki szeptały, starając się rozwikłać zagadkę. Jaka upiorna zjawa wydaje ten niepokojący dźwięk? Dźwięk był zbyt głośny, by mógł pochodzić od zwykłego pająka. Był zbyt głośny nawet jak na całe stado upiornych pająków. Nie były to też ćmy. One krążyłyby wokół nocnej lampki. Nic nie wskazywało na myszy, których kroki zlałyby się z nocnym szumem. A hałas było słychać jakby ze ścian? Może kuna? Ale ona też nigdy nie gościła w domu Ady. W domu Ady czuwały oddane psy, których szczekanie często rozpraszało nocną ciszę i wpuszczały do środka jedynie tych, których mama uznała za godnych zaufania. A kuna bała się tego szczekania. Więc co to mogło być? Dziewczynki drżąc szeptały, starając się rozwikłać tajemnicę tych niepokojących dźwięków. Próbowały tłumaczyć sobie, że to tylko gra cieni i wyobraźni, która przed chwilą ożyła w opowieściach nocy. Gdy nagle obrazek na ścianie w pokoju Ady zaczął się ruszać.
Patrzcie, mój obrazek się rusza!
Wykrzyczała Ada, a jej głos nie krył przerażenia.
To niemożliwe!
Ola z trudem łapała oddech.
Nie, to nie może być prawda! Zuzia próbowała opanować emocje, choć jej serce waliło jak młot, a łzy same zaczęły cisnąć się do oczu. Na moment znów zapadła cisza, która zrobiła się aż gęsta, jakby cały pokój wstrzymał oddech. Obraz wydawał się pulsować dziwnym, silnym blaskiem, a jego kształty zmieniały się w coś, co przypominało postać. Ledwie zarys, może ducha, może demona, a może nawet wampira krwiopijcę, który z każdą sekundą stawał się coraz bardziej realny, aż zza obrazu zaczęła wyłaniać się czarna dłoń potwora, która chciała schwycić dziewczynki. W tej jednej chwili wszystkie obawy dziewczynek eksplodowały.
Potwór!
Krzyknęła Zuzia, ledwie powstrzymując głośny płacz.
Uciekajmy!
Zawołała Ola, wybiegając ile sił w nogach do przedpokoju. W mgnieniu oka cała ich odwaga rozpuściła się jak mgła. Dziewczynki w panice zeskoczyły z łóżek, podążając za Olą, pozostawiając za sobą drżący obraz, z którego wyłaniała się jakby ręka potwora. Noc, która zaczęła się od niewinnych opowieści, przerodziła się w koszmar. Ich serca waliły jak młoty w perkusję, a każda sekunda zdawała się trwać wieki. Wtedy z oddali dobiegł narastający dźwięk kroków. Nagle mama Ady w towarzystwie swoich psów wbiegła do przedpokoju niczym mistrzyni olimpijska w sprincie, gotowa stawić czoła tajemnicom nocy. Co się stało? Zapytała natychmiast, a jej oczy były szeroko otwarte ze zdumienia. Dziewczynki z szeroko otwartymi ze strachu oczami opowiedziały mamie o dziwnych dźwiękach, poruszających się roletach, mrocznych cieniach i łapie potwora pod obrazem. Mama słuchała uważnie, a w jej oczach malowało się nie tylko zdumienie, lecz i determinacja. Postanowiła wejść do pokoju, by stawić czoła tajemniczemu zagrożeniu.
Nie, stój! Mamo, nie idź tam, proszę, zostań!
Krzyczała przerażona Ada. Koleżanki spoglądały w milczeniu na całą scenę, nie mogąc wykrztusić z siebie ani jednego słowa. Spokojnie, muszę sprawdzić, co tam się dzieje. No i nie jestem sama. Mama uśmiechnęła się delikatnie i powoli otworzyła drzwi. Spojrzała na obrazek na ścianie, ale już się nie poruszał. Podeszła bliżej, nakazała psom siedzieć spokojnie i powoli zaczęła podnosić obrazek, żeby sprawdzić, co się za nim kryje.
I wtedy go zobaczyła. Rzeczywiście, dziewczynki nie były w pokoju same. Pod obrazem ukrył się przerażony nietoperz. Widząc to, mama delikatnie przywróciła obrazek na swoje miejsce i wyszła z pokoju, zabierając psy. Spokojnie, dziewczynki. To tylko nietoperz, który przypadkowo wleciał do pokoju przez uchylone okno. Musimy mu teraz pomóc, wrócić na dwór.
Ale czemu wleciał? Chciał nas zjeść? To wampir?
Ola zalała mamę Ady falą pytań, a jej głos drżał jak liście poruszane letnim wiatrem. W jej oczach można było dostrzec mieszankę przerażenia i niezrozumiałej fascynacji. Serce dziewczynki znów waliło jak młot, a wyobraźnia szarpała się między mrocznymi legendami a rzeczywistością, której nie potrafiła pojąć. Nie, spokojnie, odpowiedziała mama Ady, starając się ukoić zdenerwowanie dziewczynki. Nietoperze latając kierują się falami echolokacyjnymi. To niezwykły mechanizm, w którym emitują takie krótkie sygnały, które odbijają się od wszystkiego wokół nich, tworząc swojego rodzaju mapę przestrzeni. Bo nietoperze nie widzą świata tak jak my. One słuchają. Te krótkie sygnały, które emitują, czyli fale, odbijają się od drzew, ścian i dachów i wracają do nietoperza, dzięki czemu nietoperz wie, gdzie może lecieć, a gdzie są przeszkody. Jednak zdarzają się sytuacje, gdy echo nie wraca tak, jak powinno. Gdy fale odbijają się w nietypowy sposób i robią nietoperzowi psikusa, na przykład przez uchylone okno. Sygnał wraca inaczej, skręca tam, gdzie nie powinien i wtedy ups! Nietoperz przekonany, że leci bez przeszkód, nagle wpada do czyjegoś pokoju. On nie chciał wam zrobić krzywdy. Teraz to on się boi, jest przerażony i potrzebuje naszej pomocy, żeby wrócić na wolność i móc lecieć dalej. Mama Ady ujęła delikatnie dłoń Oli, próbując przekazać jej spokój, choć jej w głosie słychać było troskę i zrozumienie dla obaw, jakie niosły ze sobą nocne cienie i dzikie, nieznane zwierzę w pokoju. Tą jedną rozmową, pełną ciepła i zrozumienia, pokazała dziewczynkom, że nie trzeba się bać tego, co nieznane. Teraz, gdy już wszystko jasne, musimy pomóc biedakowi. Zostańcie tu i nie wchodźcie do pokoju. Ja pójdę po koc, żeby go bezpiecznie uwolnić.
W domu zapanowała atmosfera ekscytacji. Dziewczynki niecierpliwie czekały na powrót mamy, żeby zobaczyć, jak niedoszły potwór wraca na wolność. Gdy mama wróciła z delikatnym kocykiem, dziewczynki poczuły ogromne napięcie. Mama ponownie weszła do pokoju. Nie zapalała lampy. Lampka nocna dała jej wystarczająco dużo światła. Podeszła powoli do obrazka, ponownie go podwinęła i powoli, spokojnie próbowała złapać nietoperza w miękki kocyk. Jej ruchy były pewne, ale delikatne i bardzo sprawnie udało jej się przechwycić nietoperza. Wtedy zawołała dziewczynki i poprosiła o wcześniej przygotowane kartonowe pudełko. Ostrożnie umieściła w nim zwierzątko. Teraz wypuścimy go na wolność, tłumaczyła, patrząc na zdumione i pełne iskier oczy dziewczynek. Po chwili mama wraz z dziewczynkami wyszły na dwór. Mama delikatnie otworzyła wieko pudełka, pozwalając nocnemu żyjątku spokojnie zorientować się w sytuacji i odlecieć. Zwierzątko przez moment się wahało, po czym rozłożyło skrzydła i z cichym trzepotem odleciało, pozostawiając za sobą jedynie echo nocnych dźwięków. Gdy emocje opadły, dziewczynki wróciły w końcu do łóżek. Zanim położyły się jednak spać, długo jeszcze rozmawiały o przygodach tej nocy.
Ada, wiedziałam, że to będzie niesamowita noc, ale nie przypuszczałam, że aż tak niesamowita,
powiedziała na dobranoc Ola.
I już się nie mogę doczekać kolejnego nocowania. Ja też!
Przytaknęła jej Zuzia. Dziewczynki zasnęły. Nie było już w ich pokoju żadnych potworów, cieni i duchów. Nie było pająków na ścianie, ani straszydeł pod łóżkiem. Ale nie położyły się spać same. Tym razem trzy mruczące koty położyły się obok Ady, aby stać na straży nocy i pilnować sennych marzeń dziewczynek.